Jak ty tłumaczysz to, że przez te 3 lata nie byliśmy w stanie, my, mówię, możesz sobie to podzielić, my Europejczycy, my Stany Zjednoczone, my wspólnie nie byliśmy w stanie zaproponować jakiejś jednolitej teorii zwycięstwa? Bo ja tak szybko, wiesz, intuicyjnie zaraz po przeczytaniu twojego tekstu tak sobie pomyślałem, że a może właśnie kwestia tego, że nie mamy teorii zwycięstwa, jest bardzo wygodna, bo jesteśmy w stanie mobilizować różnych graczy, którzy mają różne jednak interesy i każdy sobie dopowiada swoją własną teorię zwycięstwa, dlaczego popiera akurat Ukrainę w tym konflikcie.
Myślę, że to było całkiem korzystne czy też komfortowe rozwiązanie dla nas na początku wojny. A mianowicie rzeczywiście, gdy tutaj w pewnym sensie niedopowiedzeniem było to, że dążymy do tych granic 1991 roku i ani centymetra mniej, no to to oczywiście pomagało mobilizować i stronę ukraińską, i tutaj opinię międzynarodową, czy też w ogóle społeczność międzynarodową, tak powinienem powiedzieć. Natomiast im dalej w las, to niestety mam wrażenie, że ten brak takiego punktu końcowego zaczął przeszkadzać, zaczął uwierać, a niekoniecznie pomagać, dlatego że kilkukrotnie mieliśmy sytuację, w której brak jakiegokolwiek punktu końcowego bardzo negatywnie się odbił na Ukrainie i to on się odbił chociażby wtedy, gdy Kongres debatował nad pakietem wsparcia dla Ukrainy. Biden był wtedy oczywiście oskarżany nawet przez część demokratów też, no ale oczywiście przez środowisko republikanów o to, że nie wiemy, po co my pomagamy tej Ukrainie, nie wiemy, do czego dążymy.